Od przyszłego roku w Polsce przybędzie 7 nowych miast. To zakłada projekt rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji, z czego aż 3 miejscowości otrzymają prawa miejskie w powiecie puławskim. Będą to Końskowola, Kurów i Wąwolnica. Miejscowości te już od dłuższego czasu starały się o przywrócenie im praw miejskich i od 1 stycznia 2025 roku będą mogły korzystać ze statusu miasta.
Tak, jest wszystko na dobrej drodze. Ukazał się właśnie projekt rozporządzenia. Teraz chwilę konsultacji. W ciągu 2 tygodni powinno być już formalnie podpisane przez premiera rozporządzenie, które usankcjonuje to, że od 1 stycznia przyszłego roku Końska Wola znów będzie miastem.
Pozytywna rekomendacja rozporządzenia wydaje się być formalnością. Przypomnijmy, że wcześniej wolę uzyskania statusu miasta wyraziły rady gmin we wszystkich trzech miejscowościach. Na terenie gmin Końskowola, Kurów i Wąwolnica przeprowadzono także konsultacje społeczne, w trakcie których większość mieszkańców opowiedziała się za odzyskaniem praw miejskich. Przypomnijmy bowiem, że wszystkie trzy miejscowości utraciły prawa miejskie w drugiej połowie XIX wieku w związku z udziałem mieszkańców w powstaniu styczniowym. Obecnie prawa miejskie w naszym powiecie posiadają Puławy, Kazimierz Dolny oraz Nałęczów.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?